To jest 2050 w tydzień. Witajcie. W tym generalnie ponurym, smutnym czasie, w którym jesteśmy od ponad tygodnia, chcę się z wami podzielić pewną nadzieją, pewną wiarą, tym, co daje mi wiarę w to, że może być lepiej. Po pierwsze, to, co usłyszałem w Brukseli. Byłem tam w czwartek, mieliśmy wspólną konferencję prasową z naszą frakcją w Parlamencie Europejskim, Odnowić Europę, czyli Renew Europe. Wspólnie mówiliśmy o tym, co można i trzeba zrobić dla Ukrainy, także o przyszłym członkostwie Ukrainy w Unii Europejskiej. Coś, co jeszcze tydzień temu wydawało się absolutnym science fiction, dzisiaj jest i powinno być na stole. Ukraina jest i będzie częścią Europy. Ale to, co najważniejsze i od czego zacząłem, że daje mi pewną wiarę, to to, o czym mówili mi europarlamentarzyści z kilkunastu krajów europejskich. Putin sprawił, że Europa zaczęła mówić jednym głosem. Skończyły się niesnaski, skończyły się walki plemienne, skończyła się dyskusja, który kraj unijny jest lepszy, który jest gorszy, który ma więcej, a który ma mniej do powiedzenia. Nagle Europa zaczęła mówić naprawdę wspólnym, żeby nie powiedzieć zjednoczonym głosem o tym, co trzeba wspólnie robić, jak pomóc Ukrainie dzisiaj, jak pomóc jutro. Mówi się o ogromnych funduszach, które Unia przeznaczy na odbudowę powojennej Ukrainy. Unia pierwszy raz w swojej historii dostarcza broń Ukrainie. Tego nigdy nie było. Unia wprowadziła sankcje, takie jakich nigdy nie było. Jest takie poczucie, że Europa, ta wspólna Europa daje nam niezwykle wiele. Niezwykle wiele i widać to najbardziej w czasie takiego kryzysu, jaki dzisiaj mamy. Więc tak, to jeden aspekt, wspólna Europa i ta wiara w to, że razem pójdziemy do przodu. Mówiąc już, przenosząc się na nasz grunt, prezydenckie weto dla Lex Czarnek, nie bezpośrednio, ale jednak także związane z wojną. Bardzo dobrze, że prezydent Duda zdecydował się zawetować tę nieszczęsną ustawę. My, nasi ludzie, walczyliśmy przez wiele tygodni, żeby tego nie było, żeby tego bezsensownego knota, gniota legislacyjnego nie wprowadzać w życie. Dziś mamy dodatkowy powód. Polskie szkoły będą musiały przyjąć setki, tysiące ukraińskich dzieci, które będą miały prawo, co jest oczywistą oczywistością, do tego, żeby uczyć się w naszych szkołach. Do tego będzie potrzebna współpraca szkół z organizacjami pozarządowymi, z NGO-sami. Po prostu to byłoby inaczej niemożliwe. A właśnie ustawa Czarnka miała rugować, miała usuwać organizacje pozarządowe z funkcjonowania w szkołach. Trzecie, i to jest na pewno najważniejsze, to ofiarność i zaangażowanie nas wszystkich. Badacze wyliczyli, że 3/4 Polaków bierze udział w jakiejś formie pomocy. Daje pieniądze, oddaje swoje mieszkania, zbiera żywność, wozi ludzi. Tych form pomocy jest i będzie bardzo wiele. To niezwykle ważne. My w ruchu 2050 Nie mówimy o tym, co kto gdzie robi. To nie jest czas, żeby się lansować i czymkolwiek chwalić. Ja chcę powiedzieć, bo mamy te raporty, mamy te meldunki codziennie, że w całej Polsce nasi ludzie są niezwykle zaangażowani w działania pomocowe. I bardzo dobrze. Po to jest nasz ruch, po to jest Polska 2050. Ale to wolontariusze, ale to także eksperci, nasi eksperci tacy jak generał Różański, jak ambasador Pełczyńska-Nałęcz, jak poseł Paweł Zalewski, inne osoby jak nauczyciel roku Przemek Staroń, który dzisiaj zajmuje się pomocą psychologiczną dla dzieci, naszych polskich dzieci, które nie wiedzą, nie rozumieją, co to jest wojna i co oznacza to zagrożenie. Nasi eksperci, którzy pracują nad tym, co będzie dalej, nad scenariuszami, oczywiście przede wszystkim scenariuszami dotyczącymi Ukrainy, ale także dotyczącymi Polski, bo my wszyscy musimy się przygotować na różne, niestety najróżniejsze scenariusze. O tym wszystkim mówimy, o tym wszystkim będziemy mówić w dalszym ciągu. Chcę Was serdecznie zaprosić na sobotę, na 17:30, na specjalny live na Facebooku Szymona Hołowni i generała Mirosława Różańskiego. Chcę Was zaprosić na poniedziałek o 18:00 w naszym cyklu facebookowym. Do zobaczenia, do widzenia, widzimy się w poniedziałek. Poseł Paweł Zalewski będzie mówił o tych zagrożeniach, z którymi dzisiaj mamy miejsce. Wreszcie także w poniedziałek wieczorem o 19:30 na Twitterze w specjalnym pokoju dyskusja naszych ekspertów, do udziału w której serdecznie zapraszamy. Jesteśmy i będziemy obecni. Robimy to, co możemy. Trzymajcie się, uważajcie na siebie. Wszyscy w tym jesteśmy razem. Dziękuję.